Witam Państwa bardzo serdecznie na portalu w w w kropka wróżby online kropka p l. Ja się nazywam Lena Tall, jestem tarocistką i będę Państwu opowiadała o kolejnych wróżbach andrzejkowych. Proszę Państwa, oczywiście nieodłącznym, a szczególnie wróżek, elementem, atrybutem, który każda wróżka ma przy sobie w czasie takiej imprezy, są karty. Ja używam kart tarota albo kart cygańskich, ale to w tym momencie nie ma znaczenia, bo na czym to polega? To polega na tym, że różne osoby sobie wróżą i to jest to fajna zabawa, ale bardzo często jest tak, że przychodzą ludzie zupełnie yy, nie nastawieni na zabawę, tylko z poważnymi problemami. No niestety tak to w życiu bywa. Oczywiście nikomu problemów nie życzymy, ale musimy się z tym również liczyć. I w związku z tym naprawdę karty są bardzo potrzebne, bo, bo jeżeli mamy odpowiadać na jakieś konkretne pytania, które Państwo nam zadają, no to właśnie do tego celu najlepsze są karty. Ale również jest taka wróżba, to tak troszeczkę z zupełnie innej beczki, y, która mówi o zakwitaniu gałązki wiśni. Jeżeli urwiemy czy obetniemy gałązkę wiśni, wsadzimy ją do wody i do grudnia ta gałązka puści nam zielone listki, to znaczy, że czeka nas szczęście w miłości, że spotkamy kogoś. Jeżeli tych listków nie puści, no to musimy się nastawić na to, że będziemy, że będziemy w samotności. Proszę Państwa, ja Państwa bardzo gorąco zachęcam do zaglądania na nasz portal w w w kropka wróżby online kropka p l, ponieważ przygotowaliśmy dla Państwa sporo niespodzianek. Nasi doradcy będą czekać na Państwa telefony, Państwa es em esy, na maile, na czat. Także bardzo gorąco zachęcam, bo myślę, że warto właśnie w tych, tych okolicach, że tak powiem, andrzejkowych skorzystać z naszych porad. Dziękuję bardzo.